Ocenisz swoje dzisiejsze zawody?
Tak, występ bardzo dobry, to dobrze skoczyłem, na skoczni przewagę miałem dużo. W biegu też dobrze się zaprezentowałem, no i tylko się z tego cieszyć.
Mhm. A jak przebiegły przygotowania do sezonu zimowego w twoim wykonaniu?
Znaczy no trochę, tak jak mówiłem wcześniej, nie? Trochę miałem takie opóźnienie te przygotowania, no ale później tej kontuzji się wyleczyłem, no i te przygotowania to w dobrym kierunku zmierzało, no i też widać, że moja dyspozycja jest dosyć dobra, dosyć wysoka.
A czujesz, że te skoki i ten... Mhm. A czujesz, że te skoki, te, te skoki twoje i ten bieg są już na takim dość dobrym poziomie, który na przykład pozwala na rywalizację w Pucharze Świata?
Znaczy tak, to już może jeszcze nie ma takiej też świeżości, nie, bo teraz te treningi miałem takie dość, dość ciężkie, no ale tak technicznie to wszystko bardzo dobrze wygląda, no i tylko, tylko się z tego cieszyć.
Mhm. A jakie macie najbliższe plany przygotowań do sezonu zimowego?
Teraz dwudziestego wyjeżdżamy na lodowiec, na Dachstein. Jesteśmy tam dziesięć dni, wracamy, no i później w listopadzie już Skandynawia i pierwsze starty w Pucharze Świata.
A masz może jakiś cel na y, sezon zimowy?
Na pewno główną imprezą będą Mistrzostwa Świata w Falun, to tak pod to się głównie przygotowujemy.
Dziękuję.
No jak